Pierwszej walki wieczoru dzisiejszej gali w boksie w kategorii do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Do narożnika niebieskiego zapraszam reprezentującego Wojsko Polskie z Poznania, Aleksander Adamiak! Aleksander Adamiak, Wojsko Polskie Poznań! A jego rywalem będzie zawodnik M K S Gimnazjon Wyszków, Adam Augustynik! Adam Augustynik, M K S Gimnazjon Wyszków. A walkę poprowadzi sędzia Marzena Rajkowska.
No i za chwilę zobaczymy kolejny pojedynek pięściarski
To już poprzestawiane jest.
w kategorii siedemdziesiąt pięć kilogramów, w którym zobaczymy Aleksandra Adamiaka i Adama Augustyniaka.
Mówią, że wy, wygram to.
Rozpoczynamy za moment już pierwszą walkę wieczoru. Adam Augustynik wraca po latach do rywalizacji pięściarskiej. Jego rywalem Aleksander Adamiak, reprezentant Wojska Polskiego. Tu widzimy, że trenuje z Radkiem Laskowskim, trenerem kadry Polski w klubie K K S Box Poznań. No ostro nam zaczęli teraz. Dobry, prawy, prosty, długi, krzyżowy Adama Augustynika. Nieco zachwiał się nam Aleksander Adamiak.
No, trzeba przyznać, że panowie naprawdę mega mocno zaczęli pierwszą rundę. A przypomnijmy jeszcze, że to są trzy rundy po trzy minuty, a nie po dwie, jak większość walk, więc oby wytrzymali.
No dokładnie, w boksie olimpijskim mamy już trzyminutowe rundy. No zobaczymy, czy tego paliwa wystarczy, czy po prostu emocje biorą górę na początku tej walki. No Augustynik walczy przed swoją publicznością, niezwykle popularny, tak jak słyszeliśmy. No zawodnik lubiany, dwadzieścia sześć lat, powraca po długiej, długiej przerwie do rywalizacji, na pewno chce tą rywalizację wygrać. No chyba było potknięcie.
No. Och, bardzo mocno bije tutaj nam Adam, Adam Augustyniak. Ale Al, Augustynik, ale, ale Aleksander nie jest jakoś bardzo wzruszony tymi mocnymi ciosami.
Augustynik. No dokładnie, tutaj jest to żołnierz Wojska Polskiego, więc na pewno tego serca do walki u niego nie zabraknie. No w narożniku Aleksandra jest mistrzyni świata w boksie Karolina Łukasik razem z Grzegorzem Sobieszkiem, trenerzy w Akademii Gorilla odpowiednio od boksu i od Muay Thai. No widać, że gdzieś tam słucha się jednak zawodnik z Poznania swojego narożnika. No uśmiecha się Adam Augustynik, no chyba to świadczy o tym, że już powoli gdzieś zaczyna brakować e, tych sił.
No takie właśnie są te uroki mocnego zaczynania, zaczynania, zaczyniania walk, prawda, że mocno zaczną, dużo wymian, ale potem niestety są problemy. Tak jak mówiłem, to są rundy trzyminutowe i, i niestety już tutaj trzeba mieć troszkę wyrozwagi w tym, co się robi.
No i ostatnie dziesięć sekund. Adam Augustynik kontra Aleksander Adamiak.
No w pierwszej rundzie tego nie rozstrzygnęli. Zobaczymy, czy któryś z nich będzie w stanie w drugiej rundzie zakończyć pojedynek. No jak na razie dwie walki zakończone przed czasem, jedna przez kontuzję, druga przez T K O, więc no czekamy na więcej, zwłaszcza że to jest walka już numer sześć. No zobaczymy, co tutaj między rundami wymyślał Grzegorz Sobieszek, Karolina Koszewska w narożniku Aleksandra Adamiaka i Paweł Deluga w narożniku Adama Augustynika. Runda druga.
No drugą rundę zaczęli już troszkę delikatniej.
No dokładnie, ta pierwsza początek, no na emocjach gdzieś wypompowali się już nieco nam ci zawodnicy. No dziwne, że tutaj cały czas wpada w ten półdystans Adam Augustynik. Szczęka, szczęka wypadła zawodnikowi z Poznania. Uspokaja swojego podopiecznego Paweł Deluga. No jak na razie Adam Augustynik wydaje się prowadzić w tej walce.
Chociaż co dziwne, zawodnik z takim zasięgiem ramion, a on skraca ten półdystans, ale
No dokładnie, o tym mówiłem. Brakuje tych prostych, długich prostych gdzieś bitych na wsteku przez Adama Augustynika.
dokładnie ułatwia tylko z- zadanie Aleksandrowi. No ale cóż, może jest taki gameplan.
A może po prostu lubi się bić jak na przykład Diego Corrales, który też przecież w swojej wadze był ogromny wręcz, a zawsze wchodził gdzieś ten półdystans. No to wzywa Augustynika narożnik, żeby trójkami bił rywala. Po raz kolejny wypada ochraniacz na zęby Adamiakowi, zawodnikowi z Poznania. Oj, teraz ten prawy krzyżowy nadział się na niego Augustynik. To jest właśnie to, jak się pcha na rywala na siłę. Niepotrzebnie zresztą.
Dokładnie, Aleksander sobie tylko wyczekuje, bo <laughs> szczerze mówiąc, po co ma podchodzić, jeżeli, za, jeżeli <clears throat> Adam sam wpada.
Oj, kolejny ten prawy znowu wpadł na to samo. No, musi coś tu zmienić.
No już tu widzieliśmy irytację na twarzy Augustynika, który został sklinczowany przez swojego oponenta.
No i mamy trafienie w krocze. Owszem, został sk- sklinczowany, ale szczerze mówiąc, sam do tego dopuszcza.
Dobry, teraz taki prawy krzyżowy na odejściu i jeszcze jeden Augustynika dochodzą w końcu celu. I koniec rundy drugiej. No rundy trochę już lepszej w wykonaniu Augustynika, zwłaszcza końcówki tej drugiej rundy.
No właśnie tu słychać, narożnik Augustyniaka cały czas podpowiada właśnie, żeby nie wpadał, nie spieszył się, spokojnie boksował. Zobaczymy, czy co on wyniesie z tych pod- cennych podpowiedzi trenera.
No nie trzeba być jednak, Damian, geniuszem, żeby takie rzeczy podpowiadać. No, no jednak tutaj przewaga zasięgu jest ogromna i aż dziwne, że Augustynik w ogóle jej nie wykorzystuje w tym e, pojedynku. Tak to być może już odebrałby tą chęć walki Adamiakowi i byłby może już w szatni, ciesząc się ze zwycięstwa.
Dokładnie, ale możliwe, że <clears throat> yy, takie akcje spowodowane są dłuższą przerwą Augustyniaka. Musi się rozkręcić.
No teraz dobry podwórkowy.
Teraz bardzo dobrze zaczął boksować od początku trzeciej rundy.
No ale cały czas wpada w ten lewy prosty, jest tak jakby z doskoku, z kroku w przód, więc no nie potrafi gdzieś utrzymać tego dystansu Adam.
Wyluzował. Tak, dokładnie, a Aleksander Adamiak, tak prawdę mówiąc, sobie tylko czeka na swojego przeciwnika, żeby go skontrować.
No zobaczymy, czy mu się uda. No coraz mniej czasu, trzy minuty, już nie, nawet niecałe, już około dwóch pozostało do końca tej rundy. Oj, teraz dobry taki krzyżowy, długi krzyżowy w wykonaniu zawodnika gimnazjonu Apin Wyszków.
No teraz zaczął bić ciosy na dół Adam Augustynik, sierpowy, wcześniej podbródkowy. No jednak słyszy to, co krzyczy Paweł Deluga z narożnika, żeby atakował swojego oponenta właśnie w różnych płaszczyznach, nie przyzwyczajał go do uderzeń na głowę.
No, mocno dołami zaatakował teraz nam Augustyniak. No ale widać, że chyba na <clears throat> Aleksandrze nie robi to jakiegoś większego wrażenia. On już i tak jest zmęczony, ale tak szczerze mówiąc to nie z powodów tych ciosów na korpus, a, a z samego wypstrykania się.
No myślę, że tutaj chce po prostu dociągnąć jeszcze Aleksander Adamiak. Zdaje sobie sprawę, że no w tej walce nie wygra. No po raz kolejny tutaj wypadła szczęka zawodnikowi z Poznania.
No naprawdę wielkie brawa tutaj dla Aleksandra, bo jak widać podjął się walki z o wiele młodszym przeciwnikiem i, i nie można mu tutaj nic ujmować, bo szczerze mówiąc bardzo wyrównanie wygląda ten pojedynek. Może troszkę Augustyniak przeważa w tym, ale, ale naprawdę wielkie wyrazy szacunku dla Aleksandra Adamiaka.
No dokładnie, tutaj przyjechał pół Polski, żeby zawalczyć jedną walkę w boksie amatorskim. Prezentuje się dobrze, tak? Nie można mu odmówić woli walki, ale też no chyba zdawał sobie od początku sprawę, że wygrać będzie bardzo, bardzo ciężko. Za moment oficjalny werdykt tego pojedynku.
Jednogłośnie czerwony.
Panie i panowie, walkę jednogłośnie na punkty wygrywa Adam Augustynik, Gimnazjon Apin Wyszków.